E, kochani, taka informacja, bo prawdopodobnie we wrześniu będę miał małą przerwę z, z Facebooka. E, nie wiem na jak długo. Prawdopodobnie od września do przyszłego roku nie będę za bardzo, będę się pojawiał, ale nie będzie nowych notek. Po prostu robię przerwę od we wrześniu. Czy będę na Facebooku, ale nie będzie nowych, nowych notek, może i zdjęcia tam dołożę, ale będę się starał odpocząć od, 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 od Facebooka, od komputera. Mam parę, mam parę projektów, którymi chciałbym się zająć i no zobaczymy. Nie mówię nie, nie mówię, nie mówię tak. Zależy jak to będzie, co będzie. Zobaczymy. Chciałbym sobie zrobić przerwę, bo uważam, że nagminne siedzenie przy necie ludzi ogłupia. A ja bym chciał, chciałbym trochę poświęcić się temu trochę innym zajęciom niż tylko komputer, laptop i, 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 tym, i tym podobne. Uważam, że są rzeczy ciekawsze niż laptop i, i komputer. I oczywiście na karaoke będę chodził, to w ogóle nie ma co mówić. Będę pisał na Facebooku, tylko że po prostu będę mniej udzielał notek, będzie mniej jakichś tam filmików na YouTube. Po prostu robię urlop multimedialny, że tak powiem. Czas, trzeba odpocząć, trzeba wiedzieć, kiedy, kiedy zrobić przerwę, kiedy zdystansować. Yy, no taka informacja, no prawdopodobnie zniknę pierwszy dziewiąty dwa tysiące jedenasty rok, a na jak długo zniknę, nie wiem, trudno mi jest to powiedzieć. Będę, będę jako na czacie, to będę. Możecie do mnie pisać maile na, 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 na Facebooku, czy na, na czacie, na gadu, ale po prostu nie będzie nowych notek. O to mi chodzi, że nie będzie nowych notek, nie będzie jakichś wpisów. Po prostu ja muszę medialnie odpocząć, ja jestem medialnie zmęczony tym wszystkim. Przez wakacje oczywiście będą notki, jakieś filmiki, ale już teraz też mniej tego będzie. No, po prostu mam pewne rzeczy, które muszę pozałatwiać i chcę się oddać czemuś innemu niż tylko klikaniem i, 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 i tego. Po prostu czas, czas zrobić przerwę. Czuję, że jestem, że jestem wy, wypalony. Wolę do was wrócić za trzy cztery miesiące wypoczęty z nowymi pomysłami, z nowymi projektami, niż ciągnąć coś, co nie ma sensu, prawda?
Więc zobaczymy. Ale was pozdrawiam serdecznie w takim razie. To taka informacja ogólna, no. Zobaczymy. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia. Kiedyś. Na pewno, na pewno się spotkamy. Nie raz. Do zobaczenia. Do widzenia, ale mówię do zobaczenia. Do zobaczenia. A zresztą jeszcze się z wami pożegnam na pewno. Elegancko nagram swoje pożegnanie. Tak dystyngowanie.